Ej stara, może spłodzimy syna?
Dobra. Zrobimy to jak zwykle? Ała, ała. Hi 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 hi.
Hu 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 hu.
But I don't give a fuck if this chick was my own mother, I'd still fuck her with no rubber.
Come today. We are gonna poly poly, fuck, burn and smoke boxes. What a fucking idiot. Weed not fire.
Trzymcie zapalarę. Ha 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 ha.
Hoo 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 ha ha.
Co za sukinsyństwo. Popieściła mnie prądem ta Maćkowa zapalara.
Ale mam to nagrane na komórkę. Patrzajcie.
I want money, hoes, sex, and weed.
See you, bungers.